Ojejciu, jejciu. Och, która to już godzina? Ojejciu, to 11? Ojejciu, szybko się szykuję i dzwonię do koleżanek. Kowaniu się. Okej. Jestem wyszykowana, więc mogę teraz zadzwonić do koleżanek. Tylko wziąć telefon i już. A, tu jest. Na głośno mówiąc, ale może w innym pomieszczeniu, bo jeszcze mała śpi i ja nie chcę jej obudzić. Ojejciu, jejciu. Okej. Pip, pip, pip. Halo? O, hejka, ej, mogłabyś wpaść do mnie z siostrą, wiesz, ja teraz mieszkam naprzeciwko was, więc jest blisko. Okej, zaraz będziemy. Ej, no super, że mieszkasz naprzeciwko nas. No wiem, fajnie, nie? No, dobra, zaraz będziemy. Okej. Pip, pip. Okej, teraz trzeba tylko odłożyć telefon. I tu. Koło bucika. Mieszkam blisko, mieszkam naprzeciwko, więc na pewno przyjdą szybko. Din don, din don. O, to pewnie one, pójdę im otworzyć. Proszę, wejdźcie. No hejka. Hej. Gdzie twoja siostra? Jest tu. Hejka, i co tam? Jak tam się tutaj mieszka? Miło? Czy nie miło? Wiesz, jakoś fajnie. Ej, pójdziecie ze mną do sklepu, tylko że nie wiem, z kim zostawić małą. Ja wiem, z naszą ciocią. Poczekaj, zadzwonię tylko po nią. Albo nie, może po nią pójdę. Okej, to my tu poczekamy. Zaraz będą. W końcu ciocia u nas nocuje. Din don, din don. Już jesteśmy. Wspaniale. Okej, więc gdzie ona jest? Ciociu, właź.
No, cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Słyszałam, że jest pani opiekunką. O, tak, jestem opiekunką. Czy mogłaby się pani zająć moją młodszą siostrą? Oczywiście. Gdzie ona jest? A tam z tyłu śpi. Powiem jej, obudzę ją tylko. Dobrze. Siostrzyczko, siostrzyczko, obudź się, obudź. Hej, co tu się wyrabia? Słuchaj, malutka, zostaniesz teraz panią opiekunką. Dobrze? Bądź pamiętaj, żebyś była grzeczna. Dobrze, dobrze. Dobrze, ja zaraz przyjdę, bo idę z koleżankami do sklepu, okej? Zaraz zjesz śniadanko, tylko pójdę po coś do jedzenia. Dobrze. No, a ja tymczasem pokażę pani zabawki, pokażę. Dobrze, pokaż, pobawimy się. Jej! Dobra, dziewczyny, idziemy. No jaha. Chodźcie, zaprowadzę was do naszego nowego sklepu. Okej. Wow, dobra, chodźmy lepiej szybko, bo jeszcze mała się zniecierpliwi. Patrzcie tu. Ojejciu. O. Po zakupach. Pomożecie mi, dziewczyny, wziąć te wszystkie rzeczy? Mała, kupiłam ci nowy serek. I książeczkę dla ciebie. I jeszcze dwie babeczki. I sałatę dla was. No właśnie. Ojejciu, super, super! Dobra, a teraz czas to zjeść. Dalszy ciąg w następnym odcinku.